Gdzie oczywiście te spotkanie drugie przegrane, pierwsze akurat zakończyło się remisem, także dziewięć punktów Tero dało remis Izako Boars. Trzeba chyba celować w dychę.
Oj tak. Teraz akurat snax celuje w Siuchego. Pierwsza zdobyta eliminacja przez zawodników Illuminar Gaming, ale od razu też odpowiedź od Avisa. Tao i Exus z tymi koktajlami, ale tutaj Reatz i mouz pokazują, jak świetnie strzelają. Oj, ale po... Zobaczymy ta, to przyspieszenie. Oj, Reatz wydawało się, że zrobi więcej. Tymczasem tylko jedna eliminacja dla gracza. Akurat udało się przejść nawet bez tego smoke'a. Exus kasuje Snaxa. Innocent. Tutaj potrzebny jest jeszcze jeden frag, ale Avis zdążył odskoczyć, tylko czy będzie miał szansę? Oj, będzie miał szansę, ponieważ Shane...
Na razie średnio mi z tym idzie, no ale mam nadzieję, że kolejne odcinki pozwolą gdzieś tych błędów popełniać mniej.
Uuu.
Tak zobaczmy, że Illuminar na forcie też jest solidne. Ależ Izako Boars chciało rozegrać to szybko. Pytanie, czy nie za szybko.
Kto wie, kto wie, na razie jednak jeszcze Izako Boars ma to pod kontrolą, ale Innocent daje tego fraga, mouz od góry. No jednak tutaj dla Izako Boars tylko Tao zdobywa.
No to jest akurat ciekawe, że jakoś zawodnicy niechętnie lubią kombinować pod kątem ekonomii. A co do Ritza, świetny skam przez Smoke'a. Granat dymny wydaje się być pełny.
A
Exus jako snajper wydaje się być bardzo dobrą opcją na kontrę Ritza. Ten strzał jednak niecelny, a Reatz dzięki temu zdobywa dwa fragi.
Oj, widzimy spore problemy. Nie trafił Exus, później też kolega, który tam padł obok niego. Mouz na bombsite B, tutaj jeszcze Innocent i bomba chyba nie będzie podłożona. Ale Innocent też bardzo bezpiecznie, nie poszedł za ciosem, mimo że miał ogromną szansę na zdobycie fraga. Wolał się wycofać. pięćdziesiąt powstrzymało tak uzbrojony Illuminar Gaming.
Oj, takiej opcji chyba nie ma. Chociaż mouz wydaje się być mocno zaskoczony. Przynajmniej wydawał się być mocno zaskoczony, bo mimo że dosyć szybko poobijali go rywale, do ciebie będzie miało Izako Boars, bo wydaje się, że oni już są gotowi raszować kurnik. Avis gotowy jako pierwszy, vegi mocno zaskoczony. Innocent chyba jeszcze bardziej. No kto by się spodziewał, że na fullu rywala tak łatwo Izako Boars wejdzie pod ten B S.
Jeszcze vegi obrywa, widzieliśmy, że próbował się ewakuować z tej pozycji. Przewaga Dzików Izaka spora, bo czterech na dwóch. Mouz jednak teraz daje nadzieję, ale problem jest taki, że mouz teraz akurat od pochylni wychylał się. Mouz szukał tam kontaktu, ale zobaczmy, że Izako Boars jednak próbuje to szybko domknąć od przybudówki. To Reatz miał jedną świetną rundę, teraz dwa szybkie fragi od niego. Niestety, ale tym razem Izako Boars ma pod górkę, tym razem czterech na dwóch, ale z przewagą dla rywala. Do tego Innocent grający na rusztowaniu. No tutaj Avis wydawało się, że może nie sprawdzi pozycji. Vegi jeszcze delikatne problemy, ale snax i mouz już skrócili pozycję. Tak, snax za W P, ale ten strzał niecelny. Będzie agresja od Izako Boars, ale też snax w tym smoku. Już go chwaliliśmy za te ostatnie mecze. Powiedzieliśmy wtedy, że snax czuje tę grę tak jak kiedyś. No i proszę, snax jeszcze wyciągnął z tego fraga. Oczywiście sytuacja była i tak bardzo trudna, więc udało się zrewanżować Avisowi. Podniesiona ta snajperka, ale przewagę wciąż mają antyterroryści i Innocent teraz na pozycji. No już jest trafiony Shane.
Mouz od rampy i Mouz, który wykończy tę rundę, więc ostatecznie tylko jedna strata. Oj też, oj też nie sprawdził tej pozycji, chociaż Mouz, proszę bardzo, odpuścił posterunek i dał fraga zupełnie gdzie indziej. To i tak cały czas wygląda bardzo dobrze dla Illuminar Gaming. Dwóch zawodników od rampy, Shane ledwo to wytrzymuje, no teraz już nie wytrzymał tej serii od Ritza. Granaty są po stronie defensywnej, są również trzy zestawy do rozbrajania. I ten doświadczony duet Izako Boars, teraz już tylko Exus, ale do tej pory jeden frag, mało H P. I niestety, ale ta przewaga liczebna rywala, która raczej nie da zwycięstwa Exusowi, chociaż teraz jest ważna eliminacja. Mało tego czasu, Exus niecelnie, ale co z tym czasem? Czy snax zdąży? Czy to będzie kolejna powtórka, którą będziesz musiał oglądać?
Samą punktację.
Nie.
Co ciekawe, chyba w tej rundzie akurat Illuminar już decyzję podjęło, że przede wszystkim próba gry pod odbijanie. No sam chyba zaskoczony, że rywale już są w tych krótkich drzwiach. Oj, ogromne problemy strzeleckie Mauza, ale no koledzy na dosyć sprawnej rotacji.
No jest snax, który teraz też jednak nie trafia. Oj, bardzo ryzykownie snax, ale jakże skutecznie. Widzimy ten frag zdobyty bez przybliżenia. Tam właściwie siuhy był przy tej lufie Snaxa. Tao zaskakuje, ale problem jest taki, że Tao pozostaje sama. Rywali jeszcze trzech. Do tego fajna pozycja Ritza, w razie czego też smoku zawodników Illuminar, ale no tutaj żadnego smoka nawet nie trzeba było dorzucać, więc dwie straty po stronie Illuminar.
Najgorzej sobie radzi, patrząc na zadawane obrażenia, ale skoro drużyna wygrywa osiem do dwóch, to widocznie on tych obrażeń nie musi zadawać.
Avis, przejęta wentylacja, ale popatrzmy też, ile strat H P po stronie Izako Boars. Od razu mouz reaguje, tym razem wiedział, czego się spodziewać i proszę, jak to inaczej wygląda dla Mauzinho. Shane jednak z rewanżem, mimo że tutaj było biało, to jeszcze wcześniej tutaj ma akurat inne zadanie, ale snax no nie ma problemu, żeby zdobywać takie fragi z A W P. I teraz już jest naprawdę kłopot, ale po stronie Izako Boars.
Znak rozpoznawczy tamtej formacji, sprawdzenie dokładne pozycji, bez jakiejkolwiek szansy Shane. Exus złapany jeszcze w plecy, perfekcyjne odbijanie, no nie bez powodu w ten sposób Illuminar już od...
Ale właśnie, po raz kolejny odpuszcza, grając no bezpiecznie, tylko że też dając zawodnikowi Izako Boars sporo miejsca, z tym, że dwadzieścia pięć sekund na zegarze, vegi czeka na podejście rywala od drabiny. No i jak to się ma udać? Nie wiem, naprawdę Shane pozostaje sam i bez straty taka runda wpada na konto Illuminar Gaming. Tak jakby w ogóle nie stawili żadnego oporu.
No i snax, który mimo że jest poobijany, trzyma całą kontrolę Feniksa. Dzięki temu też koledzy powinni zdawać sobie sprawę, że trzeba wzmocnić tą przybudówkę, bo to aktualnie nie jest kryte, a to właśnie od tej pozycji Izako Boars będzie chciał atakować. No i zobaczmy, jak sprawnie robią to gracze Tero, chociaż Ritz jeszcze lepiej. Oj, tutaj widać, że troszkę pospieszył się zawodnik C T.
No i snax, mimo że ma mało H P, ma tą snajperkę, a do tego bombę, która leży niedaleko.
Zresztą sam snax też tylko pokazał, z której strony podejdzie. No, raczej małe szanse Snaxa, Shane musiał to wykończyć i
Który z reguły gra na dworze, ten nagle schowany za wentylacją, stąd poszło tak łatwo Ritzowi, ale teraz vegi już na dzień dobry buduje przewagę, kombinacje raczej sprzyjały ekipie Illuminar.
przewagę.
A do tego snax z Innocentem z naprawdę fajną misją. Chociaż vegi, nie wiem, czy troszkę nie przesadza. No ale jednak tutaj cały czas gracze Illuminar utrzymują tą przewagę. Innocent ciągle działa świetnie.
Ci młodzi strzelają lepiej, ale no, to doświadczenie wynika, pojawia się wtedy w tych ważniejszych rundach, ale teraz czy doświadczenie wygra? No akurat mouz miał małe szanse na to, żeby tam zrobić cokolwiek. Oczywiście i tak spalił rywala. Od razu jest odpowiedź od kolegów. Sytuacja jednak trzech na dwóch i snax, który ma już tylko dwanaście wygrać.
To H P.
Nie patrzeć na jakiekolwiek straty, tylko byle do przodu, byle po ten czwarty punkt, <laughs> ale vegi bez kłopotu łapie Tao i siuhy. Tylko pięć H P. Snax widzimy, że jeszcze chce tutaj podjąć pojedynek. Jest to dwanaście do trzech dla Illuminar. Takie zawirowania.
Gaming wracają.
Nawiązaliśmy do tego, co działo się na Nuke'u w drugiej części spotkania w meczu Actina Pact kontra Aves. Ale teraz już kolejna runda pistoletowa i reatz, jak on tutaj znowu ma fragi, to multifragi. No widzieliśmy, że tego jeszcze jednego miał wtedy, gdy rywal był plecami do niego. No cały reatz, on się czuje na dworze jak ryba w wodzie.
A może odpoczął, może już wystarczy.
No właśnie, może już za dużo, coś trzeba będzie zmienić. Pamiętamy, że no swego czasu były ogromne kłopoty Izako Boars ze składem, więc wtedy, gdybyś tak powiedział, powiedziałbym ci, no być może trzeba zmienić skład. Ale te czasy już minęły, tak? Jakaś maszyna losująca losuje skład pompy i Izako Boars. No to tak trwało przez kilka miesięcy.
Tak się maszyna popsuła i losowanie.
No i są składy stałe. A tutaj przynajmniej Izako Boars, bo oczywiście Pompa też brała udział w dobrego wyposażenia.
Tak kwalifikacji.
Nie będzie oczywiście jakoś bardzo dużo kasy w rundzie kolejnej w przypadku porażki teraz, więc no, trzeba tutaj trzymać kciuki za takie właśnie strzały, jakie prezentuje avis. Ładne headshoty, pamiętamy dzisiaj też Nawrota, ale no jednak, mimo że avis się postarał, to już przewaga mają zawodnicy Illuminar Gaming. Siuhy jeszcze chce zaskoczyć i to się może udać. No faktycznie mouz na ziemi, reatz dopiero teraz z rewanżem. No, wydawało się, że wyjdzie może niezauważony, ale reatz. Trzy fragi w tej rundzie, dwa dzięki. No najgorzej, gdyby Illuminar Gaming jeszcze opłaciło sloty zawodnikowi Izako Boars, żeby ci sobie weszli. No i niestety wyglądali tak, jak wyglądają. Oczywiście teraz już ekonomicznie wygląda to bardzo słabo.
Luz.
I
Radzą sobie bardzo dobrze. Po tej stronie broniąc i okazuje się, że Illuminar Gaming wcale nie gorzej.
No i co ciekawe, nawet ta decyzja końcowa nie była dobra ze strony Illuminar, bo weszli pod B S, gdzie czekała na nich dwójka rywali. Mimo po tym nieszczęsnym niuku Illuminar Gaming wygrało rundę nożową. Jest decyzja, by grać po tej stronie broniącej. No i Izako Boars w ataku chce zaskoczyć i proszę bardzo, Snaxa się udało. Vegi gotowy na blisko, wiemy, że miewa problemy. No i dzięki temu Izako Boars próbuje się przebić pod ten bombsite A.
Ale jednak Innocent i Reatz jeszcze na posterunku. Za chwilę Illuminar Gaming zacznie coś podejrzewać.
Teraz.
No ważne, żeby Shane wytrzymał jak najdłużej. Frag od niego, ale zobaczmy na Ritza. Ten zdaje sobie sprawę, że coś jest tutaj nie tak. Musieli liczyć zawodnicy Illuminar, że właśnie w taki sposób tę rundę wygrają. Istotne, żeby Reatz sobie tego smoka mógł spokojnie dorzucić, ale też Tao, który od razu gdzieś go zauważył. I to właśnie Tao.
Ich zdaniem nie są aż tak potrzebne, dorzucone te taktyczne pod bombsite B. Mauza tu na środku działa świetnie, Reatz również uruchamia tego digla i nawet najlepsze taktyki nie zadziałają przeciwko tak wyśmienitym strzelcom.
No jednak bliziutko i to właśnie jest frag dla zawodnika Illuminar.
Innocent.
Avis tylko dziewięć H P, pozycja znana i czyżby za moment odpowiedź, czyżby za moment jeden do jednego? No nie może być inaczej, no nie może być inaczej.
Rozgrywało mapę Vertigo, tam akurat bardzo dobra dyspozycja ekipy przeciwko A G U. dziewięć rund po stronie broniącej. I tu jeszcze wracając do meczu, także wydaje się, że gdyby rozpoczęli od tej strony C T, no mieliby jeszcze lepszy rezultat.
Pewno, bo jest na tej pozycji, ale też ten rezultat. Pamiętamy, że wtedy vegi no, padał za darmo, czasami nawet odwracał się w ogóle gdzieś bokiem do rywala, więc to były bardzo łatwe fragi. A teraz łatwe fragi dla Snaxa, chociaż jest kontra od Exusa. No i właśnie vegi, to jest moment, który trzeba wykorzystać, ale vegi w tym meczu ten moment wykorzystuje.
No perfekcyjni są wręcz zawodnicy Illuminar, każdy z nich wyciąga
Na środku akurat on dał tego fraga pod koniec, pamiętamy to ustawienie, akurat rywal nie miał już nic do powiedzenia, ale też Innocent, który dzisiaj w jednej akcji w tym pierwszym meczu zagrał defensywnie, bodajże w sytuacji czterech na jednego, po tym jak widział rywala, po tym jak też delikatnie oberwał, nie wychylał. No dochodziło do sytuacji, gdzie była runda typu pięć na dwa, odbijanie bombsite'u, że generalnie broń do zachowania, to chyba było na Daście dwa, one i tak biegły do samego końca i ta broń gdzieś została gubiona. Także oczywiście wiadomo, że no też dziewczyny nie są aż tak doświadczone, ale, no ale to było dosyć dziwne, bo mówiło się o tym, że mają wsparcie, że tutaj trenerów coś pomaga, a takie podstawowe rzeczy czasami po prostu były dosyć zastanawiające. W każdym razie teraz nie kobiety, a faceci i siuhy, który daje dwa ważne fragi. Przewaga po stronie Izako Boars, podłożona bomba i vegi samotny, taki samotny wilk, chociaż jednego fraga zdobywa bardzo szybko. Siuhy ma tylko dwanaście H P i Exus, który gra z A W P, ale siuhy nie zawodzi. Trzy eliminacje od niego.
szybkość wystrzelanego pocisku. Nie znam się na militariach, także ten temat sobie totalnie odpuszczę.
Wolę tą wirtualną militarię zdecydowanie.
Tak, tu patrzysz M cztery, tłumik, już się nie skupiasz, co tam jest za nabój, dokładnie tak, co tam się dzieje. No to się może udać, no ale zobaczmy, bo Exus teraz dopiero się uaktywnia. Jest frag od niego, ale też wcześniej padł Tao. Illuminar bez żadnych granatów już, ale widzimy, że leci ten smoke i teraz pytanie, czy Siuhy się spisze na blisko, bo Exus jeszcze mu pomaga. Mało czasu i jednak Exus.
Pomiędzy zawodnikami Izako Boars a Illuminar, mimo problemów ekonomicznych, ma pomysł na siebie, ale nawet podczas wymiany jeden za jednego zrobi za mało, a tutaj również i ten zawodnik fraga nie zdobywa. Dla Illuminar. No wygląda to wręcz banalnie dla Izako Boars. Nowa mapa, nowe możliwości. To widać na pierwszy rzut oka.
Reatz jeszcze postraszył, jeszcze był w stanie zdobyć tę jedną eliminację, ale jednak, bo tutaj jeszcze wracam pamięcią do Złotej Piątki za czasów C S A jeden sześć, gdzieś tam zawodnicy się wypowiadali, oczywiście mam na myśli ten skład, no jeszcze z Luke'iem, no chyba nawet sam Luke może mówił o tym i ja to gdzieś rozumiem, bo, bo takie podziały bywały i myślę, że zawsze są w drużynach.
Przewaga.
Kto za to odpowiada, kto tutaj zrobił najmniej. Jeżeli zawodnik jeszcze gra tak jak Michu w Envy aktualnie, a koledzy na przykład sobie nie radzą, to
Mouz też może liczyć na realne wsparcie dwójki kolegów, chociaż no ci jakby troszkę odcięci od tej sytuacji w B S-ie. Mouz, zobaczmy, że cały czas czeka. On w ogóle nie łapie kontaktu ze swoimi rywalami, bo chce wychylić w odpowiednim momencie. No i zobaczmy, że świetnie sobie radzą w tym ogniu krzyżowym zawodnicy Illuminar, chociaż Exus jeszcze daje o sobie znać. On wie, że tutaj czeka jeszcze jeden z rywali, no ale pozycja jest bardzo nieprzyjemna. Także tutaj Exus na pewno tej eliminacji nie zdobędzie. Reatz jeszcze tutaj dał się troszkę skusić na tego fraga. Także Exus naprawdę zrobił dużo jak na samą końcówkę.
trzeba tam się szybko schować, więc nawet i Reatz po chwili nie wychylał tak bardzo. No a my wracamy do bombsite'u A. Tutaj vegi, który nie daje tego fraga. Zdążył się odwrócić avis. Tutaj byłem wręcz przekonany, że vegi da przewagę, a avis korzysta z pozycji i dopiero teraz Innocent na trzeciego.
Czasy.
Innocent ze snajperką gdzieś troszkę odpuścił pozycję, skupiając się przede wszystkim na rampie, a Siuhy za moment może mieć bardzo łatwego fraga. Innocent wchodzi pod celownik i w międzyczasie Shane to domyka. Już jest informacja i już jest zwycięstwo Izako Boars. Avis spowodował tak wielkie zamieszanie.
Na bombsite B sobie spokojnie przejmuje pozycję i bliżej bombsite'u, a avis świetnie działa. Teraz jeszcze sztuczka i proszę bardzo, zaskoczony mouz. No pytanie, czy tak fajna sztuczka nie powinna być użyta podczas rundy full rywala? No bo na razie widzimy, że z tego i tak jest wymiana dwóch za dwóch, a Illuminar Gaming dzisiaj strzelecko jest chyba dysponowany jak nigdy.
Nic też nie stoi na przeszkodzie, żeby Izako Boars później zagrał w sposób podobny. A tu Tao, który jeszcze łapie Innocenta. Także teraz już ta przewaga po stronie atakującej. Reatz poobijany, vegi, co prawda tylko jednego zawodnika.
Przewaga do pełnym.
Dwa karabiny po stronie Illuminar. No ale Shane ma tak dobrą pozycję, że nie miał prawa tutaj popełnić błędu. Na pewno nie.
Ale siuhy. Entry frag. Runda full, Ritz próbuje to kontrować, no ale właśnie, próbuje, bo siuhy i tak wytrzymał te strzały. Vegi tutaj z eliminacją na Avisie. Pamiętajmy, że siuhy tylko jeden H P, a snax wykorzystuje snajperkę na środku. Shane aktualnie nie ma jak tego domknąć. Taki był pomysł, ale i tak koledzy wchodzą, a i tak siuhy daje jeszcze jedną eliminację w tej rundzie. Wciąż mu mało, jeszcze próbuje podejść pod przeciwnika. Snax niecelnie, teraz frag dla Tao i Vegi pozostaje sam, no siuhy w końcu na ziemi, tylko że tutaj dwóch na jednego. Vegi jeszcze liczy na to, że za moment wychyli się Exus, ale ten tak naprawdę jest daleko, ma to pod kontrolą, chociaż Vegi daje następnego fraga, brak defa, brak smoka, co może mieć teraz ogromne znaczenie, trzeba pędzić! I proszę, Vegi daje czwartą eliminację w tej rundzie i to w taki sposób klacz Vegiego i jednak zwycięstwo Illuminar Gaming.
Dlaczego tak łatwo zrobił to Vegi? No to jest wręcz niesamowite.
Ale też Izako Boars za chwilę może być łatwiej, bo Exus daje teraz tego fraga. Dorzucone granaty, leci jeszcze koktajl Mołotowa i Illuminar Gaming rozpoczyna rotację, tylko że tam dwa smoki, dwa flesze i przede wszystkim pamiętamy, że już był podobny obrazek, gdzie akurat udało się trafić rywala, który rozbrajał bombę. Shane jeszcze zatrzyma Mausa i to będzie problem dla Illuminar Gaming, bo teraz no z jednej strony pamiętają o plecach, a z drugiej przede wszystkim trzeba skupić się na tym, aby rozbroić ładunek. To naprawdę wygląda źle, no ale dajmy im szansę, bo już smoke dorzucony i teraz wychylenie Ritza. Ten nawet daje eliminację. Snax no w bardzo łatwy sposób. Jeden na trzech, siuhy, no teraz może sam to wygrać, bo wcześniej miał świetną rundę, ale koledzy powiedzmy, że to zepsuli. Siuhy jeszcze raz i to musi być zwycięstwo Izako Boars. Teraz trzy fragi Siuchego faktycznie.
Graczy było bardzo mocno poobijanych, także no siuhy, zdobywając pierwszego fraga, wręcz musiał to wykończyć. Innej opcji nie było. Tam snax jakby troszkę był spóźniony z reakcją, no ale o tym może za chwilę, bo w sumie widzimy, że odsmokowany resp C T i za moment jakże proste zajęcie A.
Vegi. No to się może podobać, takie podejścia w wykonaniu Izako Boars. I proszę, siuhy, który dał sobie radę w tej rundzie ostatniej. Jeszcze złapany jest Innocent. Czterech na dwóch, a to przecież ostatnia runda, więc i Ritz i mouz i tak będą musieli próbować, ale no Shane cały czas ma świetną pozycję. Akurat wcześniej poczekał na niego snax i widzieliśmy, że w bardzo łatwy sposób Shane tego, przepraszam, snax tego fraga zdobył, ale generalnie no Shane na środku wykonywał świetną robotę. W ogóle i zakup.
Z mapy Vertigo, jeśli pamięć.
Tak jest, jakiś kalafior, czy jeszcze e, lodziarnia, czy jakoś tak.
Na musztarda.
Teraz Avis i Tao jednak grają taktykę, oddając świetne strzały. Trzy.
No i Izako Boars z pomysłem, jest decyzja o podsadzce. Zaskoczony jeden z rywali. Także widać, że Izako Boars, kiedy tylko może, to stara się grać bardzo pomysłowo, niezależnie od wyposażenia rywala. Też wracam pamięcią do tego turbo boosta pod bombsite B. Ale teraz na blisko problemy Avisa. Do tego Tao też pytanie, ile się utrzyma wraz z kolegami, chociaż widzimy, że działają świetnie. Także tylko Illuminar nastraszyło swojego przeciwnika. Tylko przez moment mieli tą przewagę.
Snax, no trochę niczym Shane w tej pierwszej części spotkania, ale jednak na razie to Avis daje eliminację. Jest rotacja, no czas leci, niecałe czterdzieści sekund. Teraz jeszcze dorzucony ten flash, tam pozycja Snaxa namierzona, a mimo to Snax i tak teraz daje tego fraga.
Wow!
Świetny strzał od niego i jeszcze jeden! Naprawdę rewelacyjnie teraz zrobił to Snax. Jest przewaga Illuminar Gaming, trzech na dwóch, za moment podłożona bomba. I widzimy, że Vegi bierze przykład ze swojego kolegi, którym zdjęcie profilowe nowe na, na Facebooku.
Jakaś czapeczka mi wyskoczyła.
Tak jest, taki jakiś kapelusik był i dlatego właśnie pytam, czy, czy widziałeś, czy nie.
Tak, widziałem, ale trochę wstyd się przyznać. Nie jestem na bieżąco z trendami, które gdzieś tam panują.
Tak, jakiś sezon wiosna dwa tysiące dwudziesty to nam się kojarzy raczej z E M B, a nie z tym, co się nosi aktualnie. Na głowie, czy, czy gdzie indziej, czy jakieś buty, co jest modne, a co nie jest.
Indywidualnych swoich graczy. No bo zobaczmy, że oni już tak naprawdę są przygotowani na to. Wejście pod bombsite. A, ale Siuhy, no ma idealny granat dymny. No on Innocenta widział, w sumie Vegi Siuchego nie widział, ale i tak go skontrował. Także wcale ta, wcale ta przewaga w smokach nie musiała być jakaś znacząca.
To jeszcze Snax, który oddał strzał, ale tutaj Avis kontruje Ritza. Jest ta przewaga Izako Boars. Bomba tylko dotknięta i to wymusza to skanowanie od Vegiego, ale też mouz się w to włącza. Teraz dwa trafienia. Oczywiście Illuminar Gaming z przewagą. Teraz też ta bomba na widoku. Tao jeszcze walczy, ale tylko przez moment. Snax dokłada drugą eliminację i mamy dziewiąte zwycięstwo Illuminar.
Kontrował. Dokładnie i no świetnie to rozegrał zawodnik atakujący, bo tak często mówi się o tych innych zawodnikach, o Snaxie, o Innocencie, ale jednak no tutaj jest takim często cichym bohaterem. No sama przewaga już wypracowanej to naprawdę spora. No dosyć łatwo Izako Boars akurat w tej rundzie oddało te pierwsze eliminacje, wchodząc wręcz pod, wręcz, wręcz pod celownik swojemu przeciwnikowi. Teraz mouz. No zajęta wręcz idealna pozycja. Spokojna szansa na trzy fragi. Bez straty Illuminar.
Te umiejętności strzeleckie zadecydowały. Ten brak rewanżu od Siuchego chociażby. No i Illuminar, który próbuje teraz zaskoczyć. Próba ataku na bombsite B, dorzucony flash, ale tam przecież cały czas jest jeszcze jedna osoba i właśnie Avis Shane dają tę eliminację. Innocent z rewanżem, ale teraz też Snax niecelnie, Shane na blisko.
Illuminar Gaming no nie zrobił
Rozgrywanie tego w sposób troszkę bardziej domyślny, chociaż zobaczmy, jak oni chcą polegać na przyspieszonym wejściu pod bombsite B, ale tutaj Shane akurat łapie tą pierwszą eliminację, próbując znaleźć miejsce dla siebie. Siuhy czeka na kolejny granat, ale ten mocno niedokładny.
Wrzucony ten koktajl Mołotowa, jest flash i Tao, który jeszcze zgarnie fraga.
Bardzo
Vegi obity, ale przecież Ritz z rewanżem i dokładnie to samo zrobił Avis. Trzech na dwóch, lepsza sytuacja dla zawodników Izako Boars. Ale jeszcze Snax powolutku, przecież to musiał być frag dla niego. No pytanie, czy Snax zrobi coś więcej, bo Exus kontruje to wejście na skrzynkę i teraz pozostaje przy życiu tylko Ritz. Akurat dorzucony ten smoke. Oj, Ritz bliziutko. I jeszcze koktajl Mołotowa. Zobaczmy, że Izako Boars nie ma tego drugiego smoke'a, ale Shane już broi bombę. W każdym razie Ritz rozegrał to po prostu perfekcyjnie.
Tyk wygrana przez Ritza, bo jeszcze tutaj miał prawo popełnić jakiś mały błąd. Tak, Vegi chce grać na blisko, łapie Siuchego i zobaczmy
To gdzieś, gdzieś już z tym żyjesz, a tutaj coś takiego, przewaga niewykorzystana. Teraz entry frag, no ale jednak Avis. Dwa trafienia od zawodnika Izako Boars i teraz nieudane podejście pod B, zostaje tylko mouz. Spora przewaga rywala i okazuje się, że entry zdobyte przez Vegiego.
w tej sytuacji. Oj, może być mocno zdziwiony zawodnik C T. Wydaje się, że już tych rywali zauważył. Pozycja będzie dopalona i nejdowana. No i Siuhy w totalnym szoku.
Izako Boars przygotowane, jednak jeszcze chcą te granaty dorzucić, więc jest ta próba. No zobaczmy, co z tego wszystkiego wyjdzie, bo Innocent na blisko daje eliminację, Vegi się włącza i niestety, ale Izako Boars straciło broń.
No można było to odpuścić. No już nie ma co do tego wracać. Siuhy za to dosyć ciekawie przez ten zapalający, ale no rywale dobrze zareagowali. Do tego mouz ogarniający plecy. A runda z tych no stress.
O tak, może teraz delikatnie Vegi to jeszcze obrywa od, od nie od kolegi, od rywala oczywiście. No, zobaczymy, jak, jak to będzie wyglądało w C S G O. Na razie wracamy do Izako Boars oraz Illuminar Gaming. Vertigo trzynaście do trzynastu i pierwszy frag zdobyty przez zawodnika Izako Boars. Pół minuty na zegarze, siuchy wychylone, ale z tego skorzystał mouz. Pamiętajmy jednak o Exusie, ten wcelowany z A W P, ale strzał niecelny. No i jeszcze będzie wsparcie, chociaż ta plecami. Innocent łapie rywala i niestety, ale to wygląda. Ale Vegi już mocno obrywa. Swoją drogą Vegi dwadzieścia trzy fragi, gdzie mówiliśmy o nim właśnie ostatnio, że początek miał raczej słaby, nie bardzo wiedział, co się dzieje w meczu z X-Komago, ale później i on zaczął strzelać, i koledzy zaczęli strzelać, a teraz podsadzka przy bombsite A przy rampie. Dorzucony granat, ale też widzieliśmy, jak on poleciał. W każdym razie Exus.
Mamy tutaj mocno zdane obrażenia Snaxowi. Oj, ten granat, jeżeli będzie dobrze dorzucony, powinien Snax nim oberwać i dokładnie tak. No ale jednak też udało się podłożyć ładunek, chociaż rywal posiada trzy granaty dymne, więc wydaje się, że tutaj nie będzie czego zbierać, szczególnie, że Shane jest na plecach. Pozycja Mauza znana, no ale mouz na pewno nie podda się bez walki.
Ja jeszcze próbuję, ale Avis jedenaście H P, sam mouz jeden punkt zdrowia więcej, więc Izako Boars musiało to wykorzystać i jak
Tej broni nie zachował. Dwie wyglądałyby troszkę gorzej.
Ale jednak ciągle mam wrażenie, że od tej strony no, drużynowej, od strony przygotowania Izako Boars wygląda lepiej, ale pytanie, czy i strzelecko się popisze, no bo widzimy, jakie problemy Izako Boars miewa w tym spotkaniu. No trzy fragi już wpadły, no to zdecydowanie trzeba zadbać o zachowanie tych dwóch broni, ale Illuminar doskonale wie, że nie można tej możliwości oddać rywalowi, szczególnie, że pozycja Shane'a jest już znana.
Ale zmiażdżyli.
Fatalnie strzelec!
Ale jeszcze będzie szansa na komplet, bo zobaczmy, teraz podejście pod bombsite B, znowu na szybko. No akurat wcześniej były to spore problemy, więc pytanie, czy Illuminar Gaming trochę nie przesadza. Bardziej, że gdzieś tam w smoku chowa się jeden z zawodników Izako Boars. O, proszę, avis z eliminacją. Ale jednak teraz i vegi, no i w sumie vegi daje fragi, chociaż w końcu Shane się uaktywnia, tylko niestety na niezbyt długo. I exus mocno obity, ten już poznany, już wiadomo, gdzie stoi snajper Izako Boars. Reatz i mouz tylko czekają na końcówkę i faktycznie Illuminar Gaming w tych dwóch ostatnich rundach dominuje, przyspiesza i pokazuje, panowie, spokojnie, my chcieliśmy emocji, ale chcieliśmy również sześciu punktów.